Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid, my kreujemy was na bohaterów. Jesteście naszymi bohaterami, ale takie najprostsze pytanie zadam, jak to w PKS-ie siedzimy. Dawid, chłopie, czy ty jesteś zmęczony po prostu ostatnimi tygodniami?
Zmęczony może trochę. Dzisiejszy dzień był taki, wiesz, ekstremalny. Spania nie za wiele po wczorajszych zawodach. Nie było tak naprawdę czasu na to, żeby jakoś specjalnie odpocząć, a w sumie 6 rano trzeba było wstawać, szybkie śniadanie i na skocznie. No ale też w sumie tak wszyscy mieli taką samą sytuację, więc na to bym jakoś nie zrzucał wielkiej winy. Może się nie czułem zbyt rewelacyjnie dzisiaj, ale dałem radę skakać, więc no, można robić jak się człowiek nie do końca dobrze czuje.
Trochę mnie rozkojarza to, co się dzieje za tobą, bo tam jakiś sympatyk kuchni azjatyckiej <laughs> pałaszuje. Te skoki.
Drugi sympatyk kuchni azjatyckiej idzie.
A tutaj idzie kolejny sympatyk kuchni azjatyckiej, który już 17 dzień z rzędu ramen je. Smacznego, Kacper, na zaś.
Ale jakieś techniki do Nordic Walking ma takie dziwne, nie wiem co to.
No właśnie, Nordic walkuje Kacper tutaj już od początku pobytu.
Ja mam możliwości dużo większe na pewno.
Dobra, Dawid, wracamy. Te skoki, tak mnie to ciekawiło. Jeździłem wyciągiem góra-dół, góra-dół, żeby się lepiej przyjrzeć, jak to w locie wygląda. To wygląda wszystko łatwo, że ta pierzynka, że wiatr pod nartę, ale żeby ciało przepchnąć i narty przez to wszystko, to też chyba wysiłek.
No na pewno to jest wysiłek, no nigdy to, może tak właśnie fajnie w telewizji wygląda, że tam sobie człowiek wyjedzie dwa razy do góry, jeszcze go wyciągiem wywiozą, nic nie trzeba robić, tylko się na tą pierzynkę położyć.
Puścimy Manuela. Cześć, cześć.
No ale rzeczywiście, tak jak mieliśmy pierwszy dzień, chociaż tutaj na skoczni, no bite 9 godzin w robocie tak naprawdę, no inaczej się nie da i tu cały czas jakieś rozgrzewki, jakiś jest ruch, więc to nie jest takie może super łatwe. No i też, ale to myślę, że to zmęczenie fizyczne gdzieś i tak schodzi na drugi plan, bo jak się siada na belce, człowiek, przychodzi ta adrenalina, to jest skok, to jednak się coś dzieje, więc myślę, że to bierze górę i to zmęczenie fizyczne gdzieś schodzi na drugi plan.
Ale walczyłeś, walczyłeś tak jak Piotrek, żeby wyzerować tutaj wszystko, co się da z tych skoków dzisiaj.
<laughs> Walczyłem, no ta walka się tak średnio, średnio udała. Może też nie miałem jakiegoś wybitnego szczęścia do warunków, ale też wiem, że te skoki mogły być lepsze. Tam były niestety drobne, bo drobne, ale jednak błędy przy tych warunkach, które dzisiaj mieliśmy, przy tych niskich belkach, no to niestety kosztują one wtedy trochę więcej metrów niż gdyby te warunki były stabilne i prędkość też stabilna dla każdego. No ale no taki trochę się gorszy dzień chyba trafił po prostu.
A te twoje skoki nie były trochę za agresywne chwilami tutaj w Sapporo?
Chwilami na pewno tak, no ale też przy takich akurat warunkach, chociażby dzisiaj kwalifikacyjny skok, on taki był dość mocno zaagresywny i bardzo niziutko i do końca się łudziłem, że tam jednak będzie i że jednak dźwignie, no ale nie dźwignęło, tylko się nartki skleiły ze spadem. No i też takie rozpaczliwe lądowanie. No czasami tak bywa, że człowiek nie wceluje w to, co trzeba. To też jest trochę pochodna oczywiście błędu na progu. To nie jest tak, że ja tam sobie wymyśliłem, że nagle będę leciał nisko i liczył tylko na ciąga. Ale kiedy już się z tego progu to nie wyjdzie tak fajnie, jak człowiek jest do tego przyzwyczajony, a no to później trzeba niestety trochę improwizować i gdybym został, gdybym tego nie pocisnął, no to jest duża szansa, że mógłbym wylądować dużo krócej, więc no zawsze się w takiej sytuacji trochę chociaż improwizuje, żeby z tego skoku wyciągnąć jak najwięcej.
Oficjalnie opuszczamy Okurayamę. Będziesz tęsknił za tym miejscem, za tym krajem?
No, dawno nas tutaj nie było, zdążyłem się stęsknić. Wiedziałem też, jakie tutaj nas warunki mogą czekać. Myślę, że mimo wszystko będę to miło wspominał, patrząc na to, jak tutaj nieraz się te konkursy odbywały, jak nieraz tutaj można było trafić nie farta, to myślę, że w tym roku i tak to wyszło całkiem, całkiem okej. Wyszedłem z tych konkursów obronną ręką. No dzisiaj takie miejsce trochę może odleglejsze, ale to też znowu nie jest jakaś tragedia. Także myślę, że jest fajnie.
Dziękuję. Bezpiecznej i bezproblemowej drogi do domu.
Dzięki.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.